Pan jest zawsze pierwszym klientem, o której pan tu przychodzi?
Chyba tak. Za dziesięć minut. Dziękuję bardzo, bo lecę do autobusu. Mam za minutę autobus.
Pan tutaj jest stałym klientem?
Stałem.
Od ilu lat kupuje pan tu chleb?
Ho, ho, a może jeszcze i dłużej.
Próbował pan pieczywa z innych piekarni?
Próbowałem, ale nie jest to, bo tu jest bez konserwantów. Tradycyjny, jak kiedyś się piekło.
Jest bardzo smaczny. Nie, nie, nie tak szybko nie traci y, świeżości. No i jest bardziej syty taki niż ten, co teraz pompowany tak zwany.
Co panią motywuje, żeby wstać i pójść w nocy do piekarni i tam całą noc piec?
No ale jak, jak bym mogła nie zrobić dla ludzi chleba? Jak mogę jeszcze?
Mogłaby pani przejść na zasłużoną emeryturę piekarską.
No, to, to może jeszcze przyjdzie mi przejść, ale dopóki mogę, to się nie, nie, nie poddam. <laughs> Nie, nie, bo po prostu chcę to robić, bo mi to sprawia przyjemność. To nie to, że ja muszę, nie, ja nie muszę, tylko ja po prostu chcę.
Pani właśnie...
To pieczywo jest takie niepowtarzalne, tego się nie da nawet znaleźć, nie wiem, szuka się nawet piekarni takich w Warszawie, które też mówią, że są oryginalne, czy, czy w ogóle nawet nie w Warszawie, ale w Polsce. I tego się po prostu nie da odtworzyć. To jest smak taki, no unikatowy, po prostu to jest nie do powtórzenia według mnie. Nie, nawet nie umiem tego smaku nazwać, on jest po prostu taki jej i tyle.
To myślisz, że jakby położono przed tobą, nie wiem, dziesięć kromek chleba od...
Rozpoznałbym, na pewno. Bez, bez problemu.
Czy pani piecze chleb taki jak rodzina Kobusów, czy to już jest pani własny chleb?
Mój własny. Zdecydowanie. To zupełnie nie ten sam chleb. Chleb i bułki to są już moja receptura. Też czasami nie wychodzi, też to, to nie tak, że, że wszystko wychodzi, nie.
Mhm.
Teraz o, i we wtorek, i w środę nie, nie wyszedł mi taki, jak, jakbym chciała. Ale już myślę, że dzisiaj już powinnam zrobić tak, jak powinno być.
U pani bochenek kilogramowy chleba ile kosztuje?
No, pięć złotych.
My przyjechaliśmy z dużego miasta, gdzie taki chleb na zakwasie razowy, pieczony w małej piekarni kosztuje kilogram szesnaście złotych.
Owy. Mhm. Mhm. O Boże.
Nie, to by się nie przyjęło. Chociaż y, klienci mówią, że za mało biorę. Ci moi klienci.
Sami klienci mówią, że za mało pani bierze.
Tak, tak. No ale ja nie mam sumienia. Mnie więcej nie potrzeba.